Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym spotkaniu Telegramu. Oto stoję u drzwi i kołaczę, mówi Jezus, i czytamy to w Księdze Objawienia Jana w 3 rozdziale, wierszu 20. I jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Tytuł tego odcinka to Otwarte drzwi. Oto historia prawdziwa. Nazwijmy naszego bohatera Pan Kazik. Pewnego dnia do mojego gabinetu przybyła pewna kobieta, okropnie pobita. Przybyła, by wziąć obdukcję. Dawno nie widziałem drugiej osoby, w tym wypadku kobiety, żony pobitej przez męża. Została pobita przez męża, pana Kazika. W rozmowie wyszło, że nasz bohater pracuje w znanym mi miejscu. Więc historia sprzed laty, więc dowiedziałem się o historii pana Kazika z jego pracy. Nie mówiąc, nie naprowadzając, co się wydarzyło, ale się okazało, że pan Kazik ma w pracy bardzo dobrą opinię. Uczciwy, solidny, uprzejmy, szarmancki, łagodny, taktowny. Oto mamy człowieka, który jakby ma dwa światy. Kiedy przekracza próg swojego domu i zamyka drzwi, za tymi drzwiami jest to inny człowiek, który powiedzmy wczoraj, przedwczoraj okrutnie pobił swoją żonę kolejny raz. Kiedy znowu wychodzi i zamyka drzwi, więc pewien świat zostaje z tamtej strony, a w tym świecie jest zupełnie innym człowiekiem. A więc drzwi mają znaczenie i niech mają jakieś symboliczne znaczenie w tym dzisiejszym odcinku Telegramu. Oddzielają jakby dwa światy. Świat, który możemy mieć dla innych i ten świat, który jest nasz. Może być to twój indywidualny, może być to twój małżeński, a może już być to rodzinny.
Oddzielają jakby dwie strony. Tą stronę dla innych, którą chcemy pokazać, sprzedać, bowiem chcemy, żeby inni nas odbierali dużo lepiej niż jest. Nie chcemy czuć się gorzej, staramy się co najmniej dorównać. Nie chcemy być odizolowani, chcemy podobnie wyglądać, nie chcemy być krytykowani. Ba jednym z nas udaje się bardziej to, innym nie. A więc czasem bycie po jednej stronie to jest wielki wysiłek i koszt. Ale kiedy wracamy, nazwijmy symbolicznie, do domu, to jakby coś zostawiamy z tej strony i wchodzimy przez drzwi i tam jak gdyby nawet mówimy, wyluzowujemy się. Rzucasz swój plecak, teczkę, ubranie, krawat, marynarkę. Może wskakujesz w swoje szorty, może dresy, w adidasy. Puszczasz sobie muzykę taką, jaką chcesz. Chcesz być wolny. Chcesz być jakby niezależny i chcesz żyć swoim światem. Oto Pan Jezus mówi, że mamy pewnego rodzaju drzwi naszego serca. Mamy drzwi do naszego wnętrza. A więc idziemy troszkę do tych innych, wewnętrznych naszych drzwi. A więc mamy pewien obraz dla innych, dla ludzi, a nawet ten obraz, w którym chcemy siebie oszukać. Może świadomie, ale może częściej nieświadomie. Ale mamy też to centrum naszego wnętrza. Jest to centrum twojego serca, mojego serca. I tam też prowadzą te symboliczne drzwi. I Pan Jezus nie zadawala się tym, co zewnętrzne. Oto czytaliśmy, że przychodzi do tych, którzy są za tymi drzwiami. W jednym z poprzednich odcinków wspominałem o uczniach, którzy przeżywali swoistego rodzaju tragedię. Osobistą, grupową, wspólnotową. I ze strachu byli zamknięci. I ja i ty możemy być ze strachu zamknięci. Po jakichś zepsutych relacjach, po bolesnych zdarzeniach, po przykrych słowach. Gdzieś coś możemy zamknąć z dzieciństwa, co widzieliśmy, słyszeliśmy lub co nam zostało wypowiedziane. Bóg chce sięgnąć naszego środka, naszego wnętrza. Dlatego tu czytamy między innymi ten obraz. Oto stoję u drzwi.
Oto stoję u drzwi. Otwarte drzwi czy otwarte bramy kiedyś w historii mówimy zapraszam. Otwarte drzwi mówiły wejdźcie do mojego domu. Znaleźliśmy się rzeczywiście w coraz dziwnej rzeczywistości. Już nie tylko drzwi, ale nawet na bramach piszemy teren prywatny, wstęp wzbroniony. A w drzwiach mamy nie jeden zamek, może dwa i trzy. Ale mówimy o tych drzwiach naszego serca. Pewien malarz około 100 lat temu, może troszkę więcej, namalował pewien bardzo znany obraz. Postać Chrystusa, który trzyma w ręku lampę, światło i bije o tego światło i dochodzi, stoi przy drzwiach. Nie tych współczesnych, tych, które są, mają górę półokrągłą i drzwi solidne z desek. Widać tu winorośla, jakby nieco zarośnięte. I stoi Pan Jezus przy tych drzwiach. Ale dziwne są to drzwi. Nie mają klamki. I przyjaciel autora, który to namalował, kiedy to zauważył, kiedy był i zobaczył po raz pierwszy ten obraz, zwraca, mówi się: Dawidzie, zapomniałeś namalować klamki. Nie. Dlatego, że klamka do drzwi naszego serca jest po twojej i mojej stronie. Bóg na siłę nie wejdzie, ale On puka do twojego i mojego serca i mówi: stoję u drzwi. Przychodzi i puka do naszego serca jako światło, jako odpowiedź, by rozproszyć mroki, może myśli, może zdarzeń. Ale ty i ja musimy jakby ja nacisnąć tę klamkę, to znaczy powiedzieć: Panie Jezu, otwieram drzwi mojego serca i wejdź do mojego serca i wycisz moje serce, wycisz moją duszę, daj pokój do mojego serca, uzdrów moje ciało, pokieruj mną z własnej woli. Oto stoję u drzwi, on mówi. Póki co Jezus jeszcze stoi. Zachęcam, otwórz drzwi dla Wszechmogącego, miłującego Boga, Pana Jezusa. Niech Bóg Ci błogosławi.